Szanowni Państwo, ogrzewanie, temat szkoły w Paczynie. Kolejny etap, ferma drobiu, również w Toszku, a dokładnie w sołectwie Pisarzowice. Szpitale powiatowe. Nowy temat, który jest bardzo gorący w gminie Toszek, to browar. Wynagrodzenia, nagrody, oświadczenie e, kierownictwa Urzędu Gminy Toszek. To wszystko w dzisiejszym materiale. Zapraszam bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, bardzo miło mi przywitać widzów Twoje Media T V, a jeszcze bardziej przywitać mi e, tak naprawdę burmistrza gminy Toszek, pana Grzegorza Kupczyka. Witam bardzo serdecznie.
Witam serdecznie, witam Państwa.
Szanowni Państwo, tak jak żeśmy zakładali, bardzo serdecznie dziękuję panu burmistrzowi za możliwość wzięcia udziału w rozmowie dnia. Od jakiegoś czasu są, jest temat różnych tych tematów, które chcemy podjąć, jest dosyć burzliwy w gminie Toszek, więc postanowiłem, że zaproszę pana burmistrza. W tle mamy tutaj Święto Miasta na, na głównym ekranie, na głównym telebimie. Bardzo gratuluję panie burmistrzu, bo nie ukrywam, że Święto Miasto, Święto Miasta się naprawdę udało i jak zwykle, to nie, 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 nie pierwszy raz, ani także od momentu, kiedy żeście rozpoczęli te inwenty, naprawdę one przy zamku w Toszku, jak i na samym rynku są naprawdę rewelacyjne, także duże gratulacje dla, dla kierownictwa urzędu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Ja myślę, że to zasługa wielu, wielu osób, które przez wiele miesięcy pracują nad tym, aby te imprezy miały ten charakter, który mają, abyśmy mogli zaprosić zarówno mieszkańców, jak i gości na, na dobry poziom i na dobrą imprezę.
No wiadomo, mają gdzie przychodzić, urokliwe miejsce, piękny teren, także i zameczek, pałacyk, także to jest piękna sprawa, którą w tym Toszku rzeczywiście można zwiedzić. I nieraz nasza redakcja Twoje Media T V gości u was, żeby pokazać, jak się ludzie bawią w Toszku i ludzie z Toszka, jak i spoza Toszka, także to bardzo ważne jest. Panie burmistrzu, szkoła w Paczynie, ogrzewanie. Na jakim etapie to już jest?
Panie redaktorze, po, po pierwsze myślę, że mogę zaprosić pana redaktora. Państwo od początku się interesujecie tą sprawą, więc przyszły poniedziałek o godzinie dwunastej w Urzędzie Miejskim w Toszku będzie podpisanie umowy z wykonawcą na realizację tego, tej inwestycji. Po drugie, udało nam się pozyskać sześćdziesiąt procent środków, a cała inwestycja kosztuje dwieście, trzysta trzydzieści cztery tysiące złotych. Z tego sześćdziesiąt procent, czyli ponad dwieście pięć tysięcy złotych, to są środki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Po trzecie, no ta inwestycja jest cały czas pod kontrolą pani dyrektor. Jesteśmy w stałym kontakcie z panią dyrektor, tak aby ta inwestycja jak najmniej wpływała na, na funkcjonowanie, funkcjonowanie obiektu, oś szkoły. No i wreszcie po czwarte, Zmierzamy do szczęśliwego końca. Pełna przebudowa ogrzewania nastąpi do końca października, także myślę, że sezon grzewczy jest zabezpieczony.
Ja rozumiem, że to jest pożyczka czy dofinansowanie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska?
Nie, nie, panie redaktorze, to jest dofinansowanie. Te sześćdziesiąt procent to jest dofinansowanie, do tego dokładamy czterdzieści procent naszych środków i inwestycja będzie zrealizowana.
Dofinansowanie, no to super. I rozumiem, że to kompleksowo to mamy jeden piec, który chyba ogrzeje i basen, i sale lekcyjne, czy na ten moment tylko realizujemy temat ogrzewania sal lekcyjnych i jednego pieca?
Nie, nie, realizujemy kompleksowo dwa piece, basen plus wszystkie sale, wymiana wszystkich grzejników. Kompleksowo całe ogrzewanie na terenie szkoły będzie zmodernizowane za tą kwotę trzystu trzydziestu czterech tysięcy, bo to jest kwota poprzetargowa.
No to super, to, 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 to cieszy, bo można powiedzieć, że... Ale pytanie jeszcze właśnie, ale od kiedy, je, jaki jest termin realizacji e, ostateczny wykonawcy? Bo dopiero podpisujecie co prawda umowę, on już jest wybrany, więc już ma świadomość, jaki termin go czeka. Do kiedy?
Tak, do końca października.
Do końca października, czyli jest jeszcze ta opcja, że, ale szanowni państwo, też mamy świadomość, że wiadomo, tak trwają te przetargi i myślę, że tutaj poślizgu nie będzie i wykonawca się z tego nie wycofa i realizacja zostanie zrealizowana zgodnie z terminem.
Tak. Też mamy taką nadzieję oczywiście.
Przynajmniej taką pieczę nad tym zadaniem będzie tutaj e, zarząd, e, kierownictwo urzędu będzie pilnowało i to bardzo mocno. My również oczywiście będziemy pilnować i za zaproszenie bardzo serdecznie dziękuję pana, panu burmistrzowi. Więc to jest jeden temat. Kolejny temat, ferma drobiu. Panie burmistrzu, będzie ferma czy nie będzie ferma?
Szanowny panie redaktorze, od kilkudziesięciu miesięcy powtarzamy, że fermy nie będzie. I jesteśmy co do tego w stu procentach przekonani. No niestety jest, jest grupa osób, która nie wierzy w nasze słowa, natomiast na dzisiaj nie ma żadnych, powtarzam, żadnych przesłanek ku temu, aby ta ferma powstała. Żyjemy w państwie prawa. Tego typu inwestycje potrzebują szeregu pozwoleń, szeregu dokumentów, aby powstały. Myślę, że to, co powinno przede wszystkim uspokoić mieszkańców, to kwestia własności gruntu. Dzisiaj właścicielem tego gruntu jest Skarb Państwa, K O W R w Częstochowie i on nie chce przeznaczyć tej inwestycji, tego gruntu pod tego typu inwestycje. Po drugie, działalno-, działanie, które zostało podjęte w Urzędzie Miejskim w Tarnowskich Górach, bo tam decyzja środowiskowa miała być wydawana, jest zawieszone na czas nieokreślony. Nie wiemy, czy będzie kiedykolwiek wznowione. Dodatkowo ta inwestycja no, mocno wpływa na kwestię wody pitnej w naszej gminie, ponieważ nasze główne studnie, które, z których czerpiemy wodę dla mieszkańców, są w promieniu pięćdziesięciu metrów od tej, w cudzysłowie, planowanej inwestycji, bo ona nigdy nie była przez nas planowana.
Dodatkowo jeszcze mam informację, że pobliska jednostka wojskowa, która znajduje się w Paczyńskim Lesie, także ma plany rozwojowe w związku z sytuacją geopolityczną obecnie na, w Europie i świecie. Stąd też chcę jasno powiedzieć z pełną stanowczością, że na dzisiaj nie ma zagrożenia, żeby ta ferma tam powstała.
Czyli chcę zrozumieć, że dopóki pan sprawuje władzę w tej gminie, fermy nie będzie.
Ja powiem więcej, ja myślę, że no moja kadencja za trzy i pół roku się kończy. Jest to druga kadencja, więc już nie będę mógł startować w wyborach. Jestem przekonany, że kolejny burmistrz, który, który obejmie po mnie to stanowisko, również zagwarantuje mieszkańcom, że tego typu inwestycji nie będzie. My już też w tym, w tym kontekście podejmujemy kroki, ponieważ chcemy zapisać w nowym planie, który, który obecnie powstaje ogólnym, zakaz tego typu inwestycji na terenie całej gminy Toszek. Także myślę, że to w sposób jasny uspokoi naszych mieszkańców, że nie ma, nie było i nie ma i nie będzie planów tego typu inwestycji na terenie naszej gminy.
To proszę mi powiedzieć, bo te obawy ze strony mieszkańców, ja mam świadomość, że słowo od pana burmistrza jest klarowne i jasne, ale mieszkańcy mają jedną obawę w związku z, gdzie gmina sąsiednia Tarnowskiej Góry przygotowywała decyzję środowiskową i tam był termin praktycznie, do którego mogliście się odwołać, związany z podjętą uchwałą wcześniej, a tak naprawdę spóźniliście się jeden dzień, bo to już wtedy można było tak naprawdę ten temat bardzo szybko domknąć, a gdzieś tam ktoś coś chyba, nie ukrywam, nie ukrywając, e, albo zapomniał, albo w jakikolwiek sposób jemu to umknęło, no bo cztery dni do wysłania dokumentu od podjęcia uchwały, no to jest dosyć kawał czasu, można było w ten sam dzień to wysłać. Czy to było jakieś niedopatrzenie, czy tak naprawdę, mm, no, co to było?
Panie redaktorze, no od początku ja jako burmistrz i cały urząd jesteśmy przeciwko tej inwestycji i robiliśmy wszystko zgodnie z przepisami prawa, aby tą inwestycję zablokować. Na dzisiaj tej inwestycji na pewno nie będzie, także myślę, że dla nas temat jest zamknięty. Ja rozumiem, że jest, jest grupa osób, która wykorzystuje to politycznie i próbuje ten temat grzać, mówiąc kolokwialnie. Natomiast dla nas temat jest na dzisiaj zamknięty. Nie ma żadnego zagrożenia, aby tego typu inwestycje, nie tylko ta ferma, tego typu inwestycje na terenie gminy Toszek w najbliższych latach były realizowane.
Czyli, szanowni państwo, warto tu podkreślić wyraźnie, yy, mieszkańcy nie mają się czego obawiać. Yy, deklaracje, które tutaj yy, mieszkańcy nam pisali na maila, informując nas, że się będą wyprowadzać, nie ma sensu. Pan burmistrz jest na, na stanowisku, że fermy nie będzie. I tego, tego, tego na to liczymy my jako redakcja i oczywiście mieszkańcy gminy Toszek. Panie burmistrzu, kolejny temat, szpitale powiatowe.
Jak pan uważa, że mieszkańcy mogą, Toszka głównie patrzę, bo tu też e, Rudziniec jest obok was, szpital w Pyskowicach jest, gdzie wiemy, co się dzieje. Czy uważa pan, że bezpieczeństwo zdrowotne mieszkańców gminy Toszek jest bezpieczne, czy nie do końca jest to e, w jakikolwiek sposób te usługi medyczne są zabezpieczone dla mieszkańców gminy Toszek?
Szanowny panie redaktorze, myślę, że to pytanie zadajemy sobie wszyscy w dzisiejszym czasie, kiedy następują zmiany w strukturze szpitala w Pyskowicach. Dla nas po pierwsze istotną kwestią jest to, że nie mamy żadnej mocy sprawczej dotyczącej tego szpitala. To jest szpital powiatowy, za ten szpital w stu procentach odpowiada starosta powiatu gliwickiego, to jest jego jednostka podległa i on prowadzi wszelkie działania z, z nią związane. Na pewno jest to po drugie, na pewno jest to jednostka, która, która no, zapewnia bezpieczeństwo zdrowotne naszym mieszkańcom. Po trzecie, no my w Toszku, przynajmniej powinna, po trzecie mamy w Toszku jeszcze szpital wojewódzki, który także dla nas jest istotną placówką.
Powinna przynajmniej.
Po pierwsze jest oddział wewnętrzny, a po drugie jeszcze no jest to największy pracodawca w naszej gminie, także jest to bardzo istotna jednostka i tutaj też współpraca z Urzędem Marszałkowskim a gminą no, układa się w sposób dobry. Z niepokojem obserwujemy te zmiany, które, które następują w, w Pyskowicach. No natomiast, tak jak powiedziałem wcześniej, no nie za bardzo mamy na to wpływ, co się dzieje z tym szpitalem. Życzylibyśmy sobie i tutaj też myślę jasno warto to powiedzieć, że jesteśmy z naszymi mieszkańcami. Kiedy był proces w Pyskowicach, osobiście wraz z delegacją uczestniczyłem w tym, w tym proteście, bo uważamy, że, że można spróbować się porozumieć i, i, i może ten szpital dalej służyć dla naszych mieszkańców.
Nie, nie uważa pan, że ten protest to jest jedna rzecz, a po drugie, no ja mam takie wrażenie, że ten szpital, no już raczej przynajmniej w snach można sobie wyobrazić, że jeszcze będzie funkcjonował w tym stanie, w jakim funkcjonował. Ja nie ukrywam, że czy pan mówi, że nie macie mocy sprawczej, może nie mocy sprawczej, ale jakiś wpływ na to macie. Przecież pięćdziesiąt procent osób, osiem z S G L-a, z którego wyście startowali ugrupowania, jest w tym momencie w Radzie Powiatu i tak naprawdę w zarządzie. Macie swojego przedstawiciela, wicestarostę, więc mi się wydaje, że jakieś tam ruchy macie, ale to się nic nie dzieje. No, od jakiegoś czasu e, temat jest zamknięty. Wiem, że pan starosta zwrócił się do was również z możliwością e, wsparcia tego szpitala.
Z waszej strony jako gmin, no takiego odzewu żadnego nie było. Tak naprawdę zadanie powiatu, prowadzenie szpitala, jednostki medycznej, to okej, ale no ktoś musi tutaj mocno e, tupać nogami, żeby powiedzieć, no halo, halo, ale to są nasi mieszkańcy, to tak nie może być. Załóżmy jakiś związek, nie wiem, e, międzymedyczny, zwał jak zwał, powiatu gliwickiego, wesprzyjmy ten szpital, bo przecież mieszkańcy są dla nas najważniejsi. No, ja się pytam, bo dobrze wiemy, czym się boryka e, samorząd powiatu. Pieniędzy coraz to mniej, no ruchy, które podjęli, ja też do końca nie akceptuję, ale nie uważa pan, że gdzieś tu, bo nawet u was był zarząd powiatu przecież, jakoś na waszej sesji wszyscy przyjęli ich wytłumaczenia, chociaż myśmy już wcześniej wiedzieli, że to jest droga donikąd. A wy jako tak samorząd ma tak naprawdę Toszka i z innych gmin przyjęli to w sposób pozytywny. To co wam wtedy naświetlało?
To panie redaktorze, kilka kwestii, bo pan poruszył tutaj bardzo, bardzo szerokie, szerokie to pytanie jest.
Proszę bardzo. Mhm.
Pierwsza kwestia to jest kwestia y, współodpowiedzialności, tak, naszej. Ja bym chciał panu redaktorowi przypomnieć, że ja startowałem z Komitetu Ziemia Toszecka. Wprawdzie współpracujemy z, z S G L-em, natomiast ja osobiście startowałem z lokalnego komitetu i nie mam mocy sprawczej w S G L-u. W S G L-u jest, tak jak pan powiedział, ośmiu, ośmiu radnych, którzy mają swoje sumienia i głosują zgodnie ze swoim sumieniem i ze swoją wiedzą. Natomiast na pewno jest problem, i to jest druga kwestia, jest problem przepływu informacji, bo nie tylko my jako samorząd powiatu gliwickiego, ale także radni z tego, co, co wiemy i z nimi rozmawiamy, nie posiadają pełnej informacji tego, co się dzieje, czy co się będzie działo w szpitalu. Jednego dnia jest mówione, że będzie to i to, kolejnego dnia nagle jest zwrot o sto osiemdziesiąt stopni i, i wszystkie ustalenia są zmieniane. Także my niestety na to nie mamy, nie mamy żadnego wpływu. Ja osobiście brałem udział zresztą w komisji, którą Państwo też żeście transmitowali jako, jako telewizja, razem z burmistrzem Pyskowic. Tam zabraliśmy każdy z nas głos, powiedzieliśmy nasze stanowisko, że się sprzeciwiamy tego typu, tego typu działaniom. Kolejną kwestią, którą pan redaktor po-, poruszył, to kwestia finansowania. No tutaj niestety sprawa wygląda bardzo, bardzo skomplikowanie, ponieważ jak pan doskonale wie, no, gminy nie mogą ponosić bieżących kosztów utrzymania placówek typu szpital. My jedynie możemy dofinansowywać sprzęt medyczny, dofinansowywać remonty i takie środki były. Wprawdzie nie są to jakieś bardzo duże środki, natomiast wspólnie z gminą Wielowieś i Rudziniec kilka lat temu żeśmy dofinansowali urządzenie medyczne, które w tym szpitalu funkcjonuje. Natomiast dla nas też, szanowny panie redaktorze, jest problem związany z własnością tego szpitala tak naprawdę, bo jak popatrzymy, to dzisiaj szpital jest tylko spółką. Pan myślę doskonale wie, bo pan też w starostwie pełnił funkcję i pan wie, że majątek, na którym szpital działa, jest dalej własnością starostwa, więc to też jest kolejny, kolejny problem i pytanie, czy gmina, która też ma swoje zadania, też ma wiele własnych zadań do wykonania i też ma coraz mniej dochodów w związku z sytuacją globalną, no czy ma przeznaczać środki na majątek Starostwa Powiatowego w Gliwicach, nie spółki, bo to szpital nie jest właścicielem obecnie obiektu, w którym się znajduje, tak? Także
No ale nie powinno to być, panie burmistrzu, to w ten sposób, że jest problem, bo jest naprawdę poważny problem tej części regionu powiatu, no to wszystkie ręce na pokład, robimy spotkania, wspieramy się wzajemnie, nie wiem, ja, ja odnosząc się do tych wszystkich działań, które w danym momencie się chwali pan starosta Rams, że dostał szesnaście milionów na, na szpital w Pyskowicach, tak naprawdę tę, tą jednostkę medyczną w Pyskowicach, na realizację ZOL-u. Okej, ale czy nie można to było zrobić w takiej formie, że wy się też do tego dokładacie, budujemy ZOL na przykład obok, jest tam stary taki budynek niedaleko wyjazdu, który ja nawet oglądałem, jest tam zapadnięta podłoga, można było tam gdzieś dobudować ten ZOL, żeby nie do końca likwidować i niwelować te wszystkie oddziały. Może w tym kierunku trzeba było pójść, bo na dzień dzisiejszy to jesteśmy w kwestii, że staramy się zrobić z jednego, z jednej jednostki, która funkcjonowała, yy, zrobić praktycznie yy, zakład opiekuńczo-leczniczy. I na tym się kończy temat.
znaczy z naszej strony, mówię z naszej, bo samorządu powiatu gliwickiego, czyli gminy Pyskowice, gminy Toszek, gminy Rudziniec, gminy Wielowieś, była taka propozycja, ona była firmowana przez Pyskowice, które chciały przejąć ten szpital swego czasu i chciały w niego zainwestować jako w swoją spółkę, bo wtedy byśmy mogli, mogli te środki przeznaczać. I było takie nieformalne porozumienie z naszej strony. Niestety ta propozycja, jak pan pamięta, została odrzucona przez, przez starostwo. Te dwa szpitale zostały połączone w jedną, w jedną spółkę i obecnie posiadamy to, co posiadamy. No i na dzisiaj my nie widzimy możliwości prawnych, żeby, żeby cokolwiek z tym szpitalem zrobić z pozycji gminy, co nie znaczy, że nie staramy się szukać rozwiązań i nie jest nam, nie leży on nam na sercu, bo wspieramy w protestach naszych mieszkańców, próbujemy rozmawiać ze starostwem, żeby jednak to, co pan redaktor powiedział, no wszyscy mamy świadomość, że w obecnej sytuacji finansowania służby zdrowia ten szpital w tej formie, którą był przed restrukturyzacją, już nie będzie funkcjonował, ale chcemy, żeby on jak najba-, jak na, w jak największym stopniu zapewniał bezpieczeństwo medyczne naszym mieszkańcom i do tego dążymy, między innymi przez to walczymy cały czas o, o tą chirurgię, żeby przynajmniej była planowa chirurgia, tak żeby można było zabiegi przeprowadzać, żeby jak najwięcej osób mogło otrzymać pomoc w tym szpitalu.
Ale czy pan uważa, że przejęcie przez Pyskowice tej jednostki medycznej i ściągnięcia ją z pleców powiatu gliwickiego byłoby dobrym rozwiązaniem? Bo ja pamiętam, pan był za tym i to cała część powiatu, połowa powiatu, włodarze z, tego, z tej części byli za tym, ażeby to przejąć Pyskowicom, tylko jednym z warunków było, że pan burmistrz potrzebuje nieruchomość. Wie pan, jeżeli takie rzeczy na przykład się przekazuje mieszkańcom i nawet zarządowi powiatu, że bez tej nieruchomości to szpital nie przejmuje, a z nieruchomością przejmuje, to ja się zastanawiam, czy tu chodzi o mieszkańców, czy tutaj chodzi o budynek. Bo kredyt, jak to pan burmistrz powiedział z Pyskowic, pan był wtedy też na tym spotkaniu, kredyt, który miał być zaciągnięty na realizację kolejnych zadań w tym szpitalu, byłby zaciągnięty na poczet tej nieruchomości. A co by się stało, gdyby tak naprawdę to nie wypaliło, nie byłoby nieruchomości, nie byłoby szpitala, ale zostałoby zadanie z powrotem przekazane powiatowi, bez praktycznie wtedy i obiektu, i praktycznie niczego. Czyli można by było tak naprawdę powiedzieć, w garażu będziemy realizować usługi medyczne, bo nikt do końca nie był pewny tego. Pamiętam jeszcze słowa pana jednego radnego z e, Pyskowic. No dajcie nam spróbować. No, z całym szacunkiem, szanowni państwo, ale chyba nie o to chodzi.
Znaczy, panie redaktorze, no ja myślę, że tutaj no, nie jesteśmy uprawnieni obecnie do snucia przypuszczeń, co by było gdyby, tak? No już się nie dowiemy. Ta oferta leżała na stole, był tam, za nią stał też biznesplan, to nie było tak, że to było ktoś tam sobie pewnego dnia wstał z łóżka lewą nogą i stwierdził, przejmujemy szpital, mamy na to pomysł.
Ale kto go widział? Bo pan widział ten biznesplan?
No tak, no myśmy, myśmy rozmawiali z burmistrzem Pyskowic, on zapewniał nas, że, że, że jest plan, który, który doprowadzi do tego, że szpital będzie mógł funkcjonować. Oczywiście też nie było w tym planie stu procent gwarancji, że w tej formie, w której jest obecnie, ale na pewno, na pewno rozmawialiśmy o, o chirurgii, bo to jest, to jest rzecz kluczowa.
No właśnie.
No i dzisiaj możemy oczywiście gdybać. No pan może mówić, że co by było, gdyby się nie udało, a my możemy twierdzić, że no ale co by było, gdyby się udało.
Mhm.
Dzisiaj ten szpital już mógł być w zupełnie innym miejscu i w zupełnie innej sytuacji, ale tego się nie dowiemy. No każdy z nas podjął swoje decyzje, które uważał, że są najbardziej słuszne dla przyszłości tego szpitala.
Mhm.
No i jesteśmy w sytuacji, którą mamy obecnie.
A taki temat, który właśnie ja wcześniej nadmieniłem, a pan się do niego nie odniósł. Związek międzymedy- międzygminny e, tematyce medycznej, gdzie e, tak naprawdę wy byście mogli przejąć część udziałów e, z, te, z tej spółki i zarządzać również, mieć możliwość wpływania na to, na działanie tej spółki. Dlaczego to w tym kierunku nie poszło? Bo to było jedno z e, informacji, z działań, które było na stole, tak?
Znaczy z informacji, które ja posiadam i które pamiętam, no to dla nas najprostszym rozwiązaniem było, żeby liderem tego przedsięwzięcia były Pyskowice i taka była propozycja na stole, że Pyskowice chcą przejąć ten szpital i dalej funkcjonować.
Okej, no to tak jak mówię, no stało się jak się stało, jesteśmy w tym samym, jesteśmy w takim miejscu, w jakim jesteśmy, że prawdopodobnie, no ja mam takie wrażenie i po tych wszystkich informacjach, które do nas docierają, Ten szpital, jeżeli zostanie tylko z oddziałem internistycznym, to będzie wszystko, i, a to, co się w tym momencie próbuje koloryzować, to tak naprawdę w ostatnim materiale żeśmy pokazali, że to nie ma przełożenia. To jest tylko pokazanie, coś robimy, a za niedługo, jak wiemy, jest koniec miesiąca, jest sesja, na którym może być nawet dojść do odwołania pana starosty i całego zarządu. Ale to jest wszystko w gestiach rady. Niech radni decydują, zostali wybrani przez mieszkańców i to jest ich decyzja, jak do tego tematu podejdą. Dobrze, szanowni państwo, tutaj robimy w tym momencie krótką pauzę. Za chwilę wracamy z powrotem.